E, halo, halo, witam Was wszystkich serdecznie. Nazywam się EwaJurczyszyn i pokażę Wam dzisiaj, jak założyć swoją stronę Fan Page na Facebooku. Na początek zalogujcie się na stronie Facebooka na swoje zwykłe konto, konto profilowe. Ja już jestem zalogowana. Teraz klikuję się tutaj w pasek przeglądarki i dopisuję Pages na samym końcu, czyli adres jest w w w kropka facebook kropka com slash pages. Zostajemy teraz przekierowani na nową stronę i teraz na tej stronie widzimy tutaj taki przycisk Utwórz stronę. Klikamy. Kolejna strona, mamy do wyboru dwie opcje: strona oficjalna lub strona społecznościowa. Nas interesuje strona oficjalna. I teraz tak, możemy utworzyć stronę dla firmy, marki produktu lub też osoby publicznej. My chcemy tworzyć naszą własną markę, markę sygnowaną naszym imieniem i nazwiskiem, czyli staniemy się wtedy osobą publiczną. Tutaj jest taka lista rozwijalna, ale zostawiamy tą opcję domyślną, czyli osoba publiczna. Nazwa naszej strony to będzie nasze imię i nazwisko. Następnie musimy pamiętać jeszcze, żeby zaznaczyć tutaj, iż jesteśmy oficjalnym przedstawicielem tej osoby i że mamy pozwolenie na utworzenie tej strony. Czyli to jest odwołanie się do regulaminu Facebooka. Zalecałabym również przeczytać. To jest już moja kolejna strona, więc klikam utwórz. Pojawi się tutaj jeszcze kolejny raz prośba o potwierdzenie, czy na pewno jesteśmy oficjalnym reprezentantem takiej osoby, takiego zespołu, czy też artysty. Co w tym momencie pozostaje zrobić? Ponownie kliknąć utwórz stronę. Ja akurat tutaj kliknę anuluj, ponieważ już taka strona de facto istnieje. To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że teraz każdy z Was sobie świetnie z tym tematem poradzi. Dziękuję serdecznie. Do usłyszenia.